Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam Was w 25. niedzielę zwykłą w ciągu roku. Dzisiejszy temat dzisiejszego spotkania ze Słowem Bożym, Starego i Nowego Testamentu, będzie opowiadał nam o bardzo ważnej kwestii. Takiej kwestii, w której bardzo często wielu zadaje sobie pytanie, czy można, a jeżeli już, to na ile? Mówię o bogactwie. Bogactwie, kulcie pieniądza, który dzisiaj odgrywa bardzo wielką rolę w życiu niejednego z nas. Czy można być we współczesnym świecie bogatym, a jednocześnie być chrześcijaninem? Na pierwszy rzut oka wydaje się, że obie te rzeczywistości gryzą się ze sobą. Przykładem jest dzisiejsze Słowo Boże, dzisiejsza Ewangelia, gdzie rządca, który sprawował urząd, bardzo wysoki urząd u swojego pracodawcy, nagle zostaje z tego urzędu zdjęty i robi wszystko, żeby zaskarbić sobie jakąś przyszłość, żeby mieć start w to życie, kiedy już nie będzie pracował. Swoje siły, swoją energię poświęca dla pieniędzy. A gdzie w tym wszystkim jest Bóg? No właśnie, tak wielu z nas we współczesnym świecie pokłada nadzieję w pieniądzach, szuka tego szczęścia, żeby więcej mieć. I dla wielu ludzi staje się to głównym bożkiem, żeby właśnie jak najwięcej mieć, jak najwięcej posiadać, a przez to przestają interesować ich sprawy duchowe. Często zatraca się również taka więź międzyludzka, między małżonkami, między dziećmi a rodzicami, bo właśnie trzeba zdobywać, trzeba im więcej, tym więcej mieć, im więcej, tym lepiej. Można oczywiście, kochani, być człowiekiem bogatym, a jednocześnie spełniać chrześcijańskie uczynki wypływające z chrześcijańskiego życia. Można dawać jałmużny, można wspierać charytatywne dzieła, można być hojnym w tym dawaniu. Najważniejsze, żeby, moi drodzy, pieniądz nie zajął miejsce Boga. Jeżeli On będzie środkiem do tego, by żyć Bogiem, do tego, by dostrzegać w swoim życiu drugiego człowieka, tego obok mnie, którego często może mijam na ulicy, to można być bogatym. Nie ma tutaj żadnego problemu. Ale jeśli zobaczysz, że w twoim życiu, bracie i siostro, pieniądz powoduje to, że zaczynasz odrzucać Boga, zaczynasz skupiać się bardziej na sobie niż na drugim człowieku, niż na Bogu, to warto dzisiaj zadać sobie pytanie, czy czasami te pieniądze nie stoją ponad nami, ponad Bogiem, ponad różnymi pięknymi ludzkimi relacjami. Niech dzisiejsza niedziela, dzisiejsze spotkanie ze Słowem Bożym mówiącym o majętności, o bogactwie, będzie refleksją, ale też zachętą, żebyśmy mieli wzrok ukierunkowany najpierw na Boga, na drugiego człowieka, a wszystko inne będzie nam dodane. Dobrej niedzieli, pełnej Bożego błogosławieństwa.